Na poziomie orbitalnym nad planetą Kareth Tau, w marmurowych salach Prześwietnej Rady Hegemonicznej, odbywało się posiedzenie, które większość istot uważała za czystą formalność. Przedmiotem dyskusji nie była wojna, dyplomacja ani żadna sprawa kosmicznej wagi. Na ekranie przed przedstawicielami różnych ras wyświetlono sylwetkę człowieka, niskiego, muskularnego, z pomarszczonym czołem i wytartym kombinezonem roboczym. Nazywał się Jalen Hart, Terranin, i pełnił funkcję głównego brygadzisty na jednej z imperialnych platform wydobywczych, jednostce klasy D siedemdziesiąt cztery, znanej z tego, że nawet rdzenie jej systemów wolały się przegrzewać niż współpracować z biurokracją. Jalen nie miał statusu oficera, nie należał do żadnej elity, nie służył w armii, był po prostu człowiekiem od napraw, od tych rzeczy, które inni rzucali na złom. I właśnie dlatego nikt nie protestował, gdy komisarz Herex wpadł na prosty i rozrywkowy pomysł. Rada jednogłośnie zatwierdziła jego wysłanie na terytorium oznaczone jako K Z dziewięć, leżące w sercu biostrefy Dravax Maw, obszaru zakazanego, śmiertelnego, pełnego toksyn i drapieżników, których nawet maszyny zwiadowcze nie były w stanie zidentyfikować. To, że nazwali to misją naprawczą, było tylko cynicznym żartem. Wszyscy obecni wiedzieli, że to wyrok śmierci. I nie powstrzymali się od śmiechu. Ilrachowie chichotali przez płetwowe błony gardłowe. Sorani parskali między czułkami. Nawet zimnokrwiści Delwarianie pozwolili sobie na uśmieszek. Jedynie sekretarz linii czasu z planety Wkora milczał i spojrzał przez długi moment na hologram twarzy Jalena, jakby coś przeczuwał. Tymczasem na lądowisku Jalen pakował swoją skrzynkę z narzędziami. Nie nosił broni. Wsunął tylko do kieszeni zużytą opaskę termoizolacyjną i stary klucz pneumatyczny, który kiedyś ocalił życie trzem ludziom w jądrowym rozszczepieniu. Gdy zapytano go, czy zdaje sobie sprawę, że ma zerowe szanse powrotu, odparł jedynie: to nie pierwszy raz, kiedy ktoś mnie przekreśla i pewnie nie ostatni. Wsiadł do kapsuły transportowej. Wokół stali żołnierze i technicy różnych ras. Jeden z nich, młody Gilex, rzucił do kolegi półgłosem: niech przynajmniej nagra, jak umiera. Dla edukacji. Kapsuła wystartowała. Silniki zamigotały i Jalen zniknął w atmosferze Drawaka, planety, która pożerała wszystko, co nie miało zębów albo skrzydeł. Cisza po jego odlocie była pełna samozadowolenia. Śmiech umilkł, a rada przeszła do kolejnych tematów. Nie zdawali sobie sprawy, że właśnie rozpoczyna się legenda, która sprawi, że imperium przewartościuje pojęcie potęgi, lojalności, a przede wszystkim człowieczeństwa. Minęły cztery dni. Satelity szpiegowskie nie przekazywały żadnych sygnałów. Dravax Maw była jedną wielką martwą strefą. Burze elektrojonowe zakłócały transmisję, a pola plazmowe zakrzywiały odbiór tak, że nawet maszyny nie chciały analizować danych. Rada była zadowolona. Brak informacji oznaczał jedno – człowiek nie żyje. Po tygodniu sprawa została oficjalnie zamknięta.
Zdarzenia losowe w strefie wysokiego ryzyka, tak zapisano w raporcie. Nikt się nie przejmował. Terranów można było przysłać więcej. Ale czternastego dnia niebo nad stolicą Kareth Tau zadrżało. Nie od burzy, nie od ataku. Zadrżało z dezorientacji. Strażnicze systemy orbitalne zarejestrowały cień przekraczający prędkość podświetlną, lecący wprost w kierunku wieży Rady. Komputer rozpoznał kształt, lecz dane nie miały sensu. Na monitorach pojawiło się coś, czego nikt nie mógł zrozumieć. Smok. Nie hybryda, nie symulacja. Prawdziwa istota klasy Warnok, ostatnia znana przedstawicielka drapieżnego gatunku uznanego za wymarły. A na jej grzbiecie siedział człowiek. Nie miał pancerza, nie miał uprzęży. Trzymał się jedynie jednej łuski przy szyi bestii, a ta leciała, jak gdyby znała drogę od urodzenia. Skrzydła biły powietrze z taką siłą, że wibracje zatrzymały transmisję konferencji dyplomatycznej w trzech systemach jednocześnie. Kiedy smok wylądował na dachu wieży głównej, nikt się nie poruszył. Nawet strażnicy zamienili się w kamienne posągi. Jalen Hart zeskoczył z grzbietu bestii i odsunął jej głowę na bok z takim spokojem, jakby uciszał starego psa. Daj im czas, Roxy, powiedział. Jeszcze nie rozumieją, co się właśnie stało. Bestia opuściła powieki i mruknęła. Głos tego dźwięku przypominał sejsmiczne trzęsienie, a jednocześnie coś łagodnego, jak echo pieśni śpiewanej przez coś zbyt wielkiego, by zrozumieć język, ale na tyle inteligentnego, by pojąć emocje. Rada zerwała się z miejsc, rozkazy zaczęły padać w eter. Ale nikt ich nie wykonywał. Gwardia pałacowa spuściła wzrok. Technik, który nagrywał całe zajście, przypadkowo włączył transmisję galaktyczną na żywo. W ciągu pięciu minut cała konfederacja widziała człowieka, który miał umrzeć. I wrócił na smoku, jakby wziął urlop i przywiózł ze sobą legendę. Nikt jeszcze nie zapytał, jak. Bo wszyscy zamarli, konfrontując się z pytaniem bardziej przerażającym. Dlaczego smok go nie zjadł, tylko mu zaufał? I to właśnie to pytanie miało zniszczyć całą strukturę kłamstw, na których zbudowano imperium. Tłum galaktyczny nie spał. Nadawcze stacje rozsiane po sektorach, portale edukacyjne, fora wymiany międzygwiezdnej, wszystko wrzało od nagrań pokazujących człowieka z Ziemi, który bez pancerza ani broni powrócił z martwej planety, dosiadając stworzenia uważanego za mit. Dla większości była to zagadka, dla niektórych objawienie, ale dla rządzących była to katastrofa dyplomatyczna, egzystencjalna, kulturowa. Nadano pilny rozkaz złapać smoka, zbadać człowieka, zniszczyć nagrania, przywrócić porządek. Lecz zanim machina imperium zdołała się obudzić, wszystko się zmieniło jednym słowem, które Jalen wypowiedział publicznie na pierwszym nagraniu wyciekłym z jego komunikatora.
Roxy, powiedział, klepiąc smoka między oczami. Dobrze zrobiłaś, dziewczyno. Tym jednym słowem zburzył nie tylko strach przed bestią, nadał jej duszę. Nie nazywano już jej warnokiem ani obcą klęską biologii. Teraz była Roxy, istota z charakterem, pamięcią, cierpieniem, łagodnością i furią. Zniknęła abstrakcja grozy, powstała tożsamość. Psycholodzy imperialni mówili o efekcie przemiany bestii w przyjaciela, ale nie potrafili wyjaśnić, dlaczego miliony istot we wszystkich znanych sektorach zaczęły rysować Roxy na ścianach, wkomponowując w jej oczy łzy, cienie i nadzieję. Nawet dzieci w przedszkolach obcych ras naśladowały jej pomruki, odgrywały jej ucieczkę z kajdan i opowiadały o człowieku, który ją uratował. Ale nikt poza Jalenem nie znał całej prawdy. Prawdy o tym, co zastał w sercu Dravak Smov. Kiedy Jalen Hart wylądował w duszącym upale Dravaka, nie miał planu. Nie miał broni, skafandra bojowego ani wsparcia. Tylko torbę z narzędziami i twarde przekonanie, że każda maszyna i każda istota działa z jakiegoś powodu, a jeśli się psuje, to nie przez zło, lecz przez ból. Szedł trzy dni przez pola kwasowego wiatru, przecinając zardzewiałe kable po dawnych posterunkach, aż trafił na kanion pełen dymu i śladów ognia. Tam ją zobaczył. Nie stała. Leżała. Roxy była zakuta w pozostałości po polu tłumiącym, które dawno już przestało działać, lecz raniło ją przy każdym ruchu. W jej skórę wtopiono elektroigły. Kark spinały trzy pręty energetyczne. Oczy miała otwarte, ale bez blasku. Jak istota, która widzi, ale nie czeka na nic. Gdy Jalen zbliżył się pierwszy raz, nie ryknęła. Jego obecność była dla niej równie nieistotna jak pył. Ale on nie mówił, nie wyciągał broni, uklęknął. Położył klucz pneumatyczny na ziemi, potem wyjął nóż i odciął pierwszy drut oplatający jej łapę. I wtedy drgnęła. Przez pięć godzin nie odzywał się, nie patrzył jej w oczy. Tylko usuwał po kolei kolce, rozkręcał zardzewiałe pierścienie, odłączał zasilanie pola plazmowego. Pracował jak przy starej maszynie, z pokorą, spokojem i czułością, której nikt się po człowieku nie spodziewał. Roxy patrzyła na niego. Raz podniosła łeb, raz opuściła go z westchnieniem. Nie ufała, ale też nie atakowała. Trzeciego dnia uleczył ranę pod jej skrzydłem. Piątego włożył swoją kurtkę pod jej bok, by osłonić ją przed opadem żrących cząstek. Szóstego dnia usiadł obok niej i po prostu spał. Obok, jakby już nie był wrogiem ani zagrożeniem. I wtedy to się stało. Siódmego dnia Roxy się podniosła. Zadrżała. Popatrzyła na niego, a potem złożyła skrzydła i nachyliła głowę tak, jakby go zapraszała. Jalen wstał i niepewnie położył dłoń na jej szyi. Była ciepła. Serce biło jak u każdego innego żywego stworzenia. I wtedy zrozumiał, że to nie była bestia. To była dusza uwięziona przez arogancję, przez eksperymenty, przez imperialny strach przed tym, czego nie da się kontrolować.
Kiedy wrócili, ona lecąc, on trzymając się jej jak przewodnika, nie wrócili jako bohaterowie. Wracali jako dwie istoty, które się nawzajem naprawiły. A galaktyka, choć jeszcze nie wiedziała, właśnie zobaczyła pierwszy znak nowej ery. Epoki, w której nie dominacja, lecz współczucie będzie prawdziwą siłą. Wieża Rady na Kareth Tau, zbudowana ze srebrnego szkła i płynnego marmuru, nigdy dotąd nie doświadczyła ciszy tak głębokiej. Zgromadzeni delegaci różnych ras, którzy wcześniej kpiąco podpisali wyrok na Jalena Harta, teraz patrzyli z szeroko otwartymi oczami na ekran holograficzny, gdzie potężna sylwetka smoka Warnok odpoczywała na dachu budynku, a człowiek w brudnym, przeciętym kombinezonie roboczym głaskał ją po łbie, jakby był to pies sąsiada, nie międzygwiezdny drapieżnik z listy zakazanych istot klasy Omega. Chancellor Dren, przywódczyni hegemonicznego imperium trzymająca od dekad władzę z żelazną logiką i pustymi oczami, spróbowała przemówić, ale głos uwiązł jej w gardle. Wszystko, co miała do powiedzenia, dekrety, zarządzenia, polecenia, rozpłynęło się pod ciężarem jednego obrazu. Terranina, który nie tylko przeżył, ale wrócił z legendą na smyczy. Choć nikt nie widział łańcucha, każdy czuł, że coś się złamało. Ale nie smok. Smok był wolny. Złamana została potęga strachu. W jednej chwili wielu z tych, którzy uważali ludzi za prymitywnych, za delikatnych, za miękkich techników służących tylko do taniej pracy, poczuli, że czegoś nie rozumieli. Czegoś głębokiego. Czegoś, co wymyka się procedurom, analizom, matematyce i sile. Jedna z delegatek z rasy Silextar, która spędziła życie kalkulując współczynniki oporu, zapytała półszeptem, dlaczego ten smok nie uciekł? Przecież nie został złapany. A starszy z Vorkathi odparł cicho, bo nie musiał. Został wysłuchany. Dren wreszcie zebrała siły, wydała rozkaz aresztować Jalena, zabezpieczyć bestię, odseparować ją od populacji i przekazać do badań neurobiologicznych. Ale nikt nie ruszył się z miejsca. Gwardia honorowa, złożona z elitarnych wojowników Imperium, stała w milczeniu. Jedni nie chcieli działać, inni nie mogli, bo widzieli coś, czego nie mogli wymazać z pamięci, jak smok przytulił głowę do człowieka, jakby wyraził wdzięczność. A to nie była symulacja, to było prawdziwe. Następnego dnia na głównym placu przed wieżą główną zjawiły się tłumy. Nie po to, by protestować, przyszli zobaczyć. Dzieci przynosiły rysunki, starcy przyprowadzali wnuki. Różne rasy i języki mieszały się pod błękitnym niebem. Wśród tłumu pojawił się młody Illari, rasa znana z neurozimnej analizy i absolutnej niezdolności do emocji. Gdy spojrzał na Roxy, upadł na kolana i zapłakał. Powiedział tylko jedno: widziałem w jej oczach pamięć i przebaczenie.
Rada wiedziała już wtedy, że nie ma już władzy opartej na strachu, bo coś, co miało siać przerażenie, teraz wzbudzało nadzieję. Imperium było ranne, ale nie martwe. Stare instynkty przetrwania nie umierają łatwo. Kiedy publiczne rozkazy nie poskutkowały, a gwardia odmówiła wykonania poleceń, uruchomiono alternatywny protokół Z A R. Tajna jednostka złożona z sześciu elitarnych łowców. Hybrydowych żołnierzy połączonych z symbiotycznymi sztucznymi inteligencjami i wyszkolonych do eliminacji obiektów niemożliwych do zneutralizowania. Przez lata wysyłano ich na najciemniejsze misje, z których nikt nie wracał, oprócz nich. Teraz ich celem był człowiek i jego smok. Zostali zrzuceni nocą w pobliżu ruin opuszczonej kopalni, gdzie Jalen i Roxy rozbili tymczasowy obóz. Czujniki ich skafandrów nie wykryły żadnych pól ochronnych. Tylko ciepło, wilgoć i bicie dwóch serc, jedno ogromne, drugie ludzkie. Weszli bez słowa, otoczyli cel, wycelowali broń. I wtedy Jalen wyszedł sam. Nie miał pancerza, nie miał tarczy, tylko ręce w kieszeniach i zmęczony wyraz twarzy. Podszedł powoli, spojrzał każdemu z nich w oczy. Nie mówił jak generał. Nie błagał. Powiedział tylko, nie przyszliście mnie zabić. Przyszliście, bo chcieliście wiedzieć, czy to możliwe, żeby coś takiego naprawdę istniało. Jeden z łowców, najstarszy, z siecią kabli wokół szyi, zapytał: jak to zrobiłeś? Jalen wzruszył ramionami. Nie naprawiłem jej. Dałem jej wybór. Po raz pierwszy od dziesięcioleci nie była narzędziem ani bronią, po prostu istotą. Przez pięć minut nikt się nie poruszył. Roxy podniosła głowę z dala, nie ryknęła, nie warczała, po prostu patrzyła. A potem najcichszy z łowców, ten, który wcześniej nie mówił nic, pochylił broń, odpiął karabin i rzucił go w piach. Jeden po drugim zrobili to samo. Zamiast bitwy powstało ognisko. Zamiast krwi – rozmowa. Zamiast śmierci – świt. Tamtej nocy sześciu łowców nie wróciło do bazy. Zostali z Jalenem i zaczęli budować coś, czego Imperium nigdy nie rozumiało – wspólnotę. A gdzieś daleko, w centrum dowodzenia, algorytmy strategiczne zgubiły równowagę, bo po raz pierwszy nie umiały przewidzieć ludzkiego aktu, który nie był ani zemstą, ani przemocą, ani kalkulacją. Był miłością do istoty, którą wszyscy uznali za straconą. I to właśnie ta miłość obudziła w galaktyce niepokój większy niż jakikolwiek statek wojenny. Niebo nad Kareth Tau otworzyło się szerzej niż kiedykolwiek wcześniej, nie z powodu wojny ani zniszczenia, lecz dlatego, że coś starożytnego i niepojętego wzbiło się w powietrze z pełną świadomością, że cały znany świat patrzy.
Roxy, smok, którego miało nie być, którego krew miała pozostać tylko legendą, wzniosła się nad wieżę miasta, a jej skrzydła rzucały cień tak głęboki, że wiele czujników orbitalnych zarejestrowało go jako nowy księżyc. Ale to nie jej cień wywołał wstrząs. To nie jej ryk przeszył systemy komunikacyjne. To był moment, w którym jej obecność została przekazana przez żywą transmisję, zarejestrowaną nie przez kamery, lecz przez wrażliwość istot, które nie rozumiały jeszcze, że właśnie patrzą na początek nowej epoki. Stało się to niespodziewanie. Na głównym placu zebrała się delegacja obserwatorów z sześciu światów, aby nagrać komunikat potępiający działania Jalena Harta. Mieli ogłosić go zdrajcą, wykluczyć jego linię genetyczną, zamknąć historię. Ale zanim wypowiedzieli pierwsze słowo, Jalen wszedł na mównicę sam. Nie w zbroi, nie z bronią, ale w starej kurtce roboczej, z rękami w kieszeniach i smutkiem w oczach. Powiedział: nie przyszliśmy, by was zniszczyć. Przyszliśmy wam przypomnieć, co to znaczy być wolnym. I wtedy Roxy zeszła z nieba, wylądowała za nim, wyciągnęła szyję, zbliżyła pysk do mikrofonu i przemówiła. Nie w słowach, nie w języku. Ale wszyscy usłyszeli ją w myślach. To było bardziej uczucie niż dźwięk, ale tak czyste, tak głębokie, że nie pozostawiało wątpliwości. Już raz zgasłam, nie zgasnę znowu, nie dla strachu, nie dla was, tylko dla niego. W wielu miejscach galaksji odbiorniki sygnałów zarejestrowały ten przekaz nie jako transmisję, ale jako impuls emocjonalny, czystą falę współodczuwania, która przenikała bariery rasowe, językowe i technologiczne. U dzieci pojawiły się łzy, zanim rodzice zdążyli zapytać, dlaczego. Uczniowie w akademiach wojennych nagle zaczęli przerywać ćwiczenia. Nawet androidy z obwodami uczenia emocjonalnego zaczęły pisać własne pamiętniki, próbując zrozumieć, co właśnie poczuły. W tym jednym momencie smok, który miał być bronią, stał się posłańcem. Galaktyka po raz pierwszy nie zobaczyła w człowieku na grzbiecie bestii zagrożenia. Zobaczyła nadzieję. I to nie nadzieję militarną. Nadzieję, że jeśli istota stworzona do walki mogła wybrać miłość, to może wszystko nie jest jeszcze stracone. Rozdział ósmy. Ostatni rozkaz, który został złamany. Wieczorem tego samego dnia Imperium wydało ostatni rozkaz. Rozkaz absolutny, rozkaz ciszy. Wszyscy oficerowie imperialni, ambasadorzy, dyplomaci i dowódcy floty otrzymali zakodowaną wiadomość klasy zero. Zlikwidować Jalena Harta, zneutralizować cel oznaczony jako Warnok Roxy, przywrócić stabilność, nie dopuścić do dalszej transmisji uczuć. Ale coś się zmieniło. Nie w technologii, nie w systemach bezpieczeństwa. Zmienił się człowiek. Bo w jednej z sal dowodzenia, gdzie młody komandor rasy Tellax szykował się do przekazania rozkazu plutonom floty uderzeniowej, jego ręka zadrżała. Spojrzał na ekran, gdzie Jalen siedział przy ognisku, karmiąc Roxy z dłoni jak dziecko, które karmi kota znalezionego w ruinach.
Komandor nacisnął guzik i nie powiedział nic. Po raz pierwszy nie wykonał rozkazu. I nie był sam. W sektorze Lirakis kapitan floty rozkazał: wyłączcie broń. Ten człowiek pokonał potwora nie strzałem, ale spojrzeniem. Na planecie Ethar dziewięć cały oddział wysłany do przechwycenia smoka po prostu nie wylądował. Zostali na orbicie. Powiedzieli: nie jesteśmy żołnierzami kłamstwa. Na samej Ziemi, która dotąd pozostawała cicho, jakby nie chciała się wtrącać, prezydent Międzynarodowego Kongresu Ludzkości wygłosił tylko jedno zdanie. Jeśli powiecie, że to była słabość, to nie poznaliście naszych rąk. Ale jeśli powiecie, że to była siła, to zobaczycie, że nigdy nie mieliście jej naprawdę. Wśród tych wszystkich gestów jeden był najbardziej dramatyczny. Starszy oficer imperialny Tharn Ovek, legenda kampanii w Mgławicy Zhur, weteran stu zwycięstw, publicznie spalił swoje odznaczenia i powiedział: gdy miałem wybór, raniłem. On miał wybór i uzdrowił. Ja byłem generałem, on był człowiekiem. Tamtej nocy imperium nie upadło. Ale coś w nim pękło. I pęknięcie to nie było wynikiem ataku, sabotażu, buntu ani wojny. To było pęknięcie w duszy imperium. Pęknięcie wywołane przez prosty fakt, że jeden człowiek sam, bez armii, bez bomb, bez złości, przyprowadził smoka i uczynił z niego przyjaciela. Galaktyka nie miała już wymówek. Albo pójdzie ścieżką tego, co nieznane, czułe i odważne, albo zostanie sama w ciemności, którą sama stworzyła. Kiedy pierwsze światła świtu dotknęły szczytów wieży Kareth Tau, nie było już gwardii. Nie było już zasieków, tłumienia protestów, rozkazów śmierci. Tego poranka wszyscy po prostu patrzyli. Patrzyli na coś, czego nikt się nie spodziewał. Roxy. Istota, która przez dekady symbolizowała przemoc, dzikość, zniszczenie, leżała na dziedzińcu Wielkiej Rady jak matka chroniąca młode. Jej olbrzymie skrzydła spoczywały spokojnie, a w ich cieniu bawiła się grupka dzieci różnych ras. Illari, Kaithani, nawet ludzkie maluchy, które przybyły z kolonii w systemie Iridan. Nikt nie dał im pozwolenia. One po prostu przyszły, bo wyczuły, że tu jest bezpiecznie. Bo smok nie był już potworem. Był domem. Rada nie wiedziała, co zrobić. Ich broń była bezużyteczna. Ich propaganda wyśmiana. Ich autorytet rozsypany jak popiół. Pozostał tylko człowiek, Jalen Hart. Stał w centrum tego nowego świata z brudnymi butami, przeszytym kombinezonem i spojrzeniem, które nie szukało chwały. Miał ranę na ramieniu, stary ślad po pazurze, którego nigdy nie próbował leczyć. I kiedy spytano go, co teraz, odpowiedział tylko: zbudujemy coś lepszego. Nie na ruinach, lecz obok nich. Roxy nie mówiła, ale kiedy uniosła głowę, rozpostarła skrzydła i wzniosła się w powietrze, rozpryskując wiatr nad miastem. Nie było już lęku. Z jej pyska nie popłynął ogień zagłady.
Popłynął ogień uzdrowienia. Nad ranem spłonęły dawne symbole dominacji. Wieże zbudowane z myślą o karach i egzekucjach teraz topniały pod delikatnym ciepłem, który nie ranił, lecz oczyszczał. Dzieci śmiały się, starsi płakali, a dorośli nie wiedzieli, co myśleć. Bo nigdy dotąd nie widzieli smoka, który niesie zbawienie. I wtedy nastąpiła najcichsza rewolucja. Nie poprzez bunt, nie poprzez sabotaż. Przez wybór. Kapitanowie imperialni złożyli swoje insygnia. Żołnierze porzucili broń. Światy, które wcześniej milczały ze strachu, zaczęły przemawiać głosem nadziei. W pałacu cesarskim na Regarii cesarzowa Waza rozdarła swój płaszcz i ogłosiła koniec ery przemocy. Ten człowiek, powiedziała, nie przybył z armią, lecz z duszą i zmienił wszystko. Minęły trzy cykle od dnia, w którym Roxy wznosiła się nad wieżami Imperium, a echo jej obecności wciąż odbijało się w najdalszych zakątkach znanego kosmosu. Ale najgłębiej zapadło w świadomość jednej konkretnej rasy, tej, która najdłużej uważała ludzi za podrzędnych. Eldorai, mistrzowie telepatii, dumni strażnicy galaktycznych prawd. I to właśnie ich najwyższy czytelnik emocji, Arveth Na, poprosił o coś niesłychanego. Chciał spotkać się z Jalenem, sam na sam, bez obecności smoków, kamer, tłumów. Chcę zrozumieć, powiedział, co w tobie sprawiło, że bestia wybrała ciebie. Do spotkania doszło w ogrodach orbitalnych stacji Taraxis. Tam, pośród ciszy i śpiewu syntetycznych ptaków, człowiek i telepata usiedli naprzeciw siebie. Arveth położył dłoń na skroni Jalena i zamknął oczy. Wszyscy oczekiwali wielkiej eksplozji prawdy. Ale nie spodziewali się ciszy. Długiej, ciężkiej, duszącej ciszy, a potem płaczu. Telepata osunął się na kolana i zaszlochał jak dziecko. Jego umysł ujrzał coś, czego nie był gotów zobaczyć. Wspomnienia Jalena. Praca w kopalni, upadek siostry w szybie, samotność w systemie kolonialnym, zdrady przyjaciół, a mimo to ciepło jego dłoni, gdy uratował umierającą istotę, która miała go zabić. Ale najgłębiej utkwił obraz. Roxy leżąca na zimnej ziemi, gotowa umrzeć, i człowiek, który po prostu ukląkł obok niej, nie mówiąc nic. Kiedy Arveth podniósł wzrok, cały się trząsł. Nigdy nie widziałem duszy tak ciężkiej, powiedział. I nigdy nie widziałem duszy tak pięknej. Tego dnia Rada Starszych Eldorai ogłosiła pierwszy raz w historii uznanie człowieka nie za gatunek uczący się, lecz za gatunek nauczycielski. Przyjęto deklarację Jalena. Prawdziwa siła to nie ta, która zwycięża, lecz ta, która wybiera nie ranić, mimo że może. Z tej deklaracji powstał nowy kodeks międzygwiezdny. Smok Roxy stał się symbolem zjednoczenia, a Jalen Hart człowiekiem, którego nie zapamiętano jako wojownika, ani jako zbawcę, lecz jako tego, który po prostu kochał tam, gdzie inni się bali. I choć żył dalej w ciszy, na obrzeżach cywilizacji, jego imię rozbrzmiewało w każdym dziecku, które uczyło się, że miłość potrafi oswoić nawet ogień.